Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek, jak dokończamy swoje domy, ale no bez kaczki, no bo niestety no nie może kaczka, dlatego nagrywamy we dwójkę. To więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba, a my przechodzimy do odcinka. Siema widzowie, no już jesteśmy, a tam Adrianos jest pod swoim domem, ja pod swoim. I widzowie, teraz będziemy, tutaj jest już wszystko zrobione, teraz będziemy tutaj w środku robić. Tu, tu, ja tam mam pomysł widzowie, tam będzie takie wielkie okno i tam kolejne. A tu będzie zabudowane. No widzowie, to będzie ładnie wyglądać. To teraz przechodzimy do budowania i zaraz się widzimy, bo muszę sobie przygotować w ekwipunku odpowiednie materiały, to więc zaraz się widzimy. Dobra widzowie,
No dobra, widzowie, wróciliśmy z Patixem.
tutaj trzeba coś takie, żeby było tak ładnie tutaj wyglądało.
Dobra, ja już chyba zaczynam budować.
Bo to ładnie wygląda.
Nie wiem, od którego pokoju zacząć. Może od tego.
O, widzowie. Pięknie. Picobello. Picobello.
Nie wiem, co tu może być, ale jutro będę to wyposażał, więc no.
Dobra widzowie, trzeba teraz to wykopać tutaj. Widzowie, trzeba nową łopatę zrobić.
Dobra, patrzcie, kopiemy, o.
Adrianos, Adrianos.
No.
Masz jakieś ten na łopatę dać?
Nie mam łopaty.
Bo nie mam zbyt...
Spokojnie, ja też mam problem z grablem. Znaczy, nie wiem, czy ty masz problem z grablem, no ale...
Znaczy, dirta muszę wykopać.
Aha.
Masz może łopatę?
Ja też nie mam łopaty. Ja nigdy nie kraftuję łopaty, bo ja uważam, że jest niepotrzebna.
Dobra, widzowie. No ale ja muszę skopać dirta.
No tak, ja też miałem z tym problem na początku. Znaczy, a nie, bo ja to poza, jakby ja to poza odcinkiem sobie przyszykowałem teren, więc luz.
A.
No, to... Halo, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O.
Dobra.
Dobra, widzę.
<clears throat> No to będzie trzeba ten zrobić, widzowie, łopatę.
Aha. Tu widzę, będzie magazyn.
Oczywiście. Tu mam dwa wystarczą.
Ja chyba też będę musiał zaraz skraftować łopatę, bo ja mam tu bardzo dużo gravelu, widzowie.
Ja niestety będę musiał taką trochę biedną łopatę skraftować, bo nie mam żelaza teraz.
Ja też.
Dlatego muszę taką biedniejszą trochę łopatę. Dobra, tutaj na razie tak sobie zostawimy, tutaj skopiemy.
Ja, co wy na to, żebyś na przykład z Patixem i z Kaczorem poszedł do cave'a?
Tutaj taki Można widzowie zrobić.
Dobra, ja.
O.
Dobra, widzę, mamy gravel, więc tu będzie problem.
Takiego podobnego.
Chociaż nie, już nie będę miał raczej gravelu. Bo ja się zastanawiam, jak to zrobić bardzo, nie? Bo patrz.
No i dobra, to będzie takie tutaj.
Bo tutaj będą skrzynki, popatrzcie.
Też.
Tam trochę w ogóle się przekopę też, żeby zobaczyć, czy nie ma tu cave'a nigdzie. Bo tego nie chcielibyśmy.
Nie no, ja bym na twoim miejscu chciał, bo byś nie musiał kopać już aż tyle.
No tak. Ale ciągle było słychać dźwięki mobów i nie wiadomo było, czy one są w bazie, czy nie, więc...
No to byś się przyciszył trochę w ustawieniach Minecrafta.
No to...
Po prostu mógłbyś przyciszyć.
No.
No. Coś takiego można zrobić.
Dobra, widzę. Tak na oko to na razie liczę. Na pewno ten magazyn będzie większy. Może dzisiaj jeszcze z wyposażenia wstawię trochę skrzynek, bo mam tu dużo.
Coś takiego.
No więc widzowie, kopiemy.
O. I teraz jeszcze pójdziemy zrobić trapdory. Sobie. Oczywiście z tego drewna.
Dobra, widzę. O.
Dwa powinno wystarczyć.
Dobra.
Dobra.
No kopiemy tutaj, o.
Widzowie. Teraz coś takiego zrobimy, żeby to ładnie wyglądało.
O. Dotąd, popatrzcie.
<clears throat> A tutaj można.
Tutaj. O. Jest możliwe, że my to będziemy powiększali.
Wygląda.
Wiecie co widzę? Mi się wydaje, że jeszcze tutaj powiększę. O, tutaj, o, zrobię. I myślę, że to mi w 100% wystarczy.
To ładnie wygląda.
No i jeszcze tutaj. Raczej większego pomieszczenia nie potrzebuję.
Coś takiego zrobimy, widzowie.
Tu widzowie, mi się wydaje, że zrobię chyba magazyn, bo tu by pasował magazyn.
<clears throat> O.
Gdzieś indziej na pewno zrobię, widzę, farmę mogę zrobić na przykład po tamtej stronie. Tu może być farma, a tu by była reszta rzeczy. Taką mam koncepcję.
Tutaj widzowie zrobimy coś takiego.
Dobra.
Tutaj coś takiego. Teraz coś takiego. A teraz tutaj normalnie już będzie ściana.
Dalej
Tu będzie ściana najbardziej, widzowie, to będzie tak mniej więcej wyglądać. Trzeba pójść po drzewo, <clears throat> po drewno, bo
A napiszcie widzowie w ogóle, jakie domki wolicie. Takie zwykłe czy takie w skale? Ja na przykład wolę robić w skale, ale znam wiele osób, które wolą robić takie zwykłe.
no u mnie to zależy, na przykład, widzowie.
Tak, u mnie też, ale najbardziej lubię robić w skale.
Jaki jest teren.
Znaczy, jeśli jest ogólnie równy teren, no to wolę robić takie zwykłe, ale jeśli jest taki teren, tak jak tutaj, na przykład znajdę fajną skałę, no to wolę zrobić skalę.
Czekajcie, widzowie, bo myślę, czy trzeba tutaj zrobić te ściany. Bo
W ogóle widzę, muszę sobie troszkę ekwipunek opróżnić.
zrobimy coś takiego. O, a tu będzie ten.
Czyli to wyrzucić na przykład.
Będzie
Bo to, widzowie, jak wiemy, jest mi niepotrzebne. O.
tutaj takie coś, widzowie, zrobimy, bo to ładniej będzie wyglądało, bo tak sam ten to
Dobra. No, zatkam to dirtem
tak trochę
i dobra, widzę.
będzie wyglądało. Tylko teraz tutaj trzeba to skopać.
Kopiemy dalej. A jakie na przykład odcinki wolicie? Takie, gdzie takie luźne, czy takie bardziej takie tak jak ten, czyli takie luźne, czy takie tak jak na przykład kiedy spotkaliśmy kaczora?
Właśnie, no widzowie, napiszcie.
Albo czy na przykład byście chcieli, żebyśmy nagrywali Build Battle częściej? Znaczy w ogóle nie nagrywaliśmy, dlatego żebyśmy w ogóle nie nagrywali.
Czy w ogóle zaczęli.
Dobra, widzę, idę zobaczyć, jak Patix ma.
I napiszcie co mamy nagrywać, żeby wam się podobało.
A właśnie, ale to nie założyłem. Dobra, widzę.
Tutaj, widzowie, taki pewien triczek będzie. Triczek. Tak to skopiemy.
Patrzcie, jak on ładnie zrobił tutaj, widzowie.
Tak.
Wchodzimy. I tutaj, no, robi.
Tak.
Ale on ładnie to może zrobić. Popatrzcie, jakie to jest ładne.
Coś takiego, widzowie, zrobimy.
O, on może mieć ładny dom, według mnie on będzie miał ładny dom. Dobra, lecę do siebie.
<clears throat> Dobra. <clears throat> Dobra, crafting trzeba tam przenieść ładnie. Żeby nie latać tutaj cały czas.
Jezus! Ja prawie umarłem.
Czemu umarłeś?
Bo podczas latania elytrą w ścianę wpadłem.
No dobra, coś takiego, widzowie. O, to nawet ładnie wygląda.
No. Tutaj wygląda to ładnie akurat. Tutaj widzowie chyba zostawimy coś takiego. Chyba że przetestujmy, jakby to wyglądało. Jeśli bym coś takiego zrobił.
Patrzcie, gdzie. O, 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 o.
Takie o.
No, tak jest fajnie, tak jest ładnie, myślę. Znaczy, no, fajnie, no.
Takie coś.
Lecimy, no, robimy.
Chyba ładniej to wygląda jakoś tak.
A fajnie, że mam węgiel na placu budowy, bo węgla mam mało i mi się przyda.
Znaczy węgla to w ogóle ja też mam mało bardzo. Tak naprawdę to w ogóle nie mam.
Tak, bo ja poza odcinkiem cały węgiel zużyłem na te cegły, co mam tutaj. O, te takie, o. Cały węgiel na nie zużyłem.
Czy tak? O.
No, dobra.
Co to ładnie wygląda. Może tutaj jakoś tak.
Ja lubię dla was nagrywać luźne odcinki, więc fajnie było, jakby wam się spodobały.
Czekajcie. Tutaj zrobię coś takiego.
Ja uwielbiam takie.
O. Żeby to ładnie wyglądało. Widzowie, tutaj tak samo zrobimy. Tylko tutaj nie ma zbytnio jak, dlatego... No tu tak dwie krateczki są.
Czyli oświetlę to sobie trochę, bo tutaj nie mam prawie w ogóle tego zielonego. O.
Jakby to zrobić?
I tu na przykład, o, postawię tak.
Tak.
Jakby ja te lanterny później usunę, tylko na razie je postawiłem, żeby tu nie było tak ciemno.
Nie, trochę za dużo. Trochę za dużo tego, widzowie. Szkoda, że to nie ma trzech kratek, bo wtedy bym to położył na jednej.
Widzę, a co wy na to, żebym na przykład nagrywał wam czasami filmy, albo nie, na przykład jak budować w Minecraft.
Może się to usunie.
Albo byśmy z Patrykiem nagrywali, z Patrykiem i z Kaczorem byśmy nagrywali Robloxa, Brookhaven albo inne gierki. Na przykład takie jakieś minigierki na telefon byśmy nagrywali, ja bym nagrywał. Oni może też. Ja mogę takie coś zrobić. No. A więc no, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co mamy nagrywać. Dobra.
Czekaj.
To jest to.
Dobra, widzę, ja już tutaj skończyłem to pomieszczenie, tylko się kopać to pomieszczenie. Chyba kopać, może tam jeszcze.
A właśnie ty masz gorzej, bo ty musisz kopać, a ja nie mam aż tyle do kopania.
Patrzcie, widzę. O. Tutaj jakąś podłogę teraz będę robił.
Coś takiego zrobimy, widzę, że...
I się zastanawiam, chyba z tego, co tutaj zrobię.
I tutaj tak
Taka podłoga może być fajna. A więc...
to coś, to już lepiej widzę, wygląda.
Dobra, widzę.
To więc
Kopiemy, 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 kopiemy.
tam andezyt można położyć, widzowie. <coughs> Sorry, widzowie. <coughs> Tu zrobimy coś, widzowie, coś takiego, ale nie to no. Taki andezyt, tylko żeby to ładniej wyglądało, to połączmy to z tym. Tutaj tak, o. Żeby to ładnie wyglądało, bo jak jest taki po prostu jeden na środku, to nie wygląda to zbyt ładnie.
No, widzę, kopiemy. No. Dobra, widzę. Kopiemy, kopiemy, kopiemy.
Dobra. Teraz trzeba... No, 5 półpłytek to... Teraz widzowie,
Nie, widzowie, tu jest żwir, ja bardzo nie...
jakby to zrobić, czy zrobić to coś takiego. Takie o.
Widzowie, napiszcie, czy macie czerwony pasek na świadectwie w szkole.
Ale już to mówiłeś w tamtym odcinku. Przecież.
No ale napiszcie jeszcze raz, widzowie. Bo jestem tego bardzo ciekawy.
Tak. Bo teraz już koniec roku, wakacje i tak dalej.
Widzowie, za niedługo będą wakacje, a więc będziecie mieli więcej czasu, żeby oglądać nasze filmy. I my więcej czasu, żeby dla was nagrywać filmy.
Ale widzowie, pamiętajcie o wychodzeniu na dwór, bo
Tak. Nie siedźcie tylko przed telefonem.
czy tam komputerem, bo to niezdrowe.
No, na przykład oglądając nasze filmy albo inne filmy innych youtuberów.
Ale jak już to oglądajcie już, jak już to nasze.
Tylko wychodźcie z kolegami. Tak, nasze filmy. Polecam. Czekajcie, widzę, mi się tu Minecraft zlagował.
Widzowie, mi się wydaje, że jak skończę ten dom,
Ej, popatrzcie, widzę, co się stało z tą skrzynką?
to będzie taki ładny, sobie
Popatrzcie, ona się nie chce zamknąć. Ona tak wygląda, jakby chciała, ale nie mogła. Patrzcie, o! I ona się chce zamknąć, ale nie może. Nie wiem czemu.
mówię wam, takiego cuda jeszcze nie widzieliście.
Nie wiem, patrzcie, dziwno. Dobra, lecimy dalej budować tą podłogę.
No tu crafting, to mogę zrobić trapdora.
Albo czekajcie, czekajcie, bo ja tu mam chyba pomysł, jak ładnie mógłbym zrobić skrzynki.
To jeszcze innego trapdora.
Znaczy nie wiem jeszcze jak, ale... Wiem, ale... Nie wiem, ale chyba wiem.
Wiesz, ale nie wiesz, rozumiem.
Tak, wiem, ale nie.
Dobra, widzę.
Coś takiego.
Albo właściwie stąd sobie wezmę. Popatrzcie widzowie, ile mam tych itemków. Ciągle muszę je gdzieś wyrzucać.
No bo jak wybrałeś takie miejsce, że musisz ten
Tak. Wiem. Zapomniałem o tym.
kopać, to ja na szczęście mam o tyle fajnie, że aż tak dużo ja nie muszę kopać, to więc
Widzę, patrzcie, mam już pół staka węgla z tego. Czekajcie, co jeszcze mógłbym wyrzucić? To jest mi niepotrzebne ciągle.
tak, widzowie, zróbmy. Ja no, widzowie, to bardzo ładnie wygląda według mnie. Nie wiem, jak dla was to wygląda, ale mój dom chyba będzie najładniejszy ze wszystkich domów na
W tym świecie.
tutaj.
Na tym serwie.
Na tym.
Serwa.
Jak się będzie nasza wioska nazywała, bo nie wiem, jak to powiedzieć.
Właśnie widzowie, napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, bo jutro może ją nazwiemy na filmu.
Właśnie, widzowie. Na razie, widzowie, zniszczymy.
Widzowie, to już jest trzeci odcinek, więc wypadałoby trzeci albo czwarty z tej wioski, a więc wypadałoby nazwać ją jakoś.
Właśnie, widzowie. Jakoś by się wypadało, ale jak? Widzowie, dajcie nam pomysły w komentarzach, a my na pewno jakiś wybierzemy.
Tak, widzowie. Najbardziej lajkowany komentarz.
Nie, my wybierzemy jakiś z jeden z waszych komentarzy my wybierzemy i...
Tak. Ej, widzowie, co się stało? Popatrzcie, pod spodem nic nie ma, a tu ciągle świeci się światło. Jest taki blok w Minecrafcie, on się nazywa blok światła, tylko my nie mamy dostępu do takich rzeczy.
Ale on tylko na kreatywnym można go zdobyć.
No właśnie, no więc my nie mamy dostępu do takich rzeczy. Nie wiem czemu widzowie, ale... No, ale... Gdzie ja się zastanawiam, jak zrobić magazyn. Bo ja chyba już mam pomysł, ale nie jestem pewien, czy to będzie ładne.
Normalnie.
A więc
Normalnie zrób magazyn.
tu mamy pełno pni. Nakopałem to za odcinkiem. Kopałem z Patrykiem, zajęło mi to kilka godzin, więc za to zostawcie sub.
No i ja też przy okazji kopałem z nim dla siebie tutaj rzeczy, bo
Lajka też zostawcie suba za nasze pytania.
no zostawcie lajka i łapkę w górę.
Lajki, łapka w górę to to samo.
Dobra.
Nieważne.
O. O.
Jak tam, Adrianos, ci idzie budowanie w ogóle?
To musi być perfekcyjnie. Możesz przyjść zobaczyć. Aktualnie robię magazyn.
Zaraz przyjdę. Tylko muszę...
Się patrzcie, widzę, bo tu były raz, dwa, trzy skrzynki. I tu bym na przykład zrobił beczki. No.
A ty już robisz magazyn? Adrian?
Tak, w sensie, no.
Nosie.
No tak. No.
A, no to ja dopiero... Ja nawet wejścia nie zrobiłem dopiero. Jeszcze. To więc... Dobra, chodźmy zobaczyć.
Co mam tropikalne deski, widzowie? Nie wiem. Może.
No bo byliśmy przecież w tym.
Dobra.
Byliśmy przecież w dżungli.
A, byli, no tak, tak, właśnie. Przypomniało mi się. Znaczy kaczka był i nie wiem, może tam od niego wziąłem drewno.
Ja byłem z nim, z kaczką. To więc...
A ja byłem bez was.
Chodźmy, zobaczmy. Gdzie ty robisz ten magazyn? Tutaj. Taki robisz. A jak ty to chcesz tutaj zrobić?
To będzie ładniejsze, nie? No, to nie będzie takie.
Takie trochę to wygląda trochę jak jak ten.
Wiem, słabo na razie, ale...
Jak kanały.
Wiem. Ale to będzie ładniejsze, widzowie.
A chcesz zobaczyć moje?
Czekajcie, obliczenie mi beczek jest potrzebne.
Chcesz zobaczyć moje?
Nie wiem, może. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 beczek.
Dobrze, widzowie. Patrzcie idealnie, jak widzowie wleciałem tutaj do domu mojego.
O nie. Dobra, widzę.
Bo nie mieszkam z nim. Później
Zjem sobie trochę.
to odłożę na razie, widzowie, bo to nie potrzebujemy teraz. To tym bardziej to tak samo, to tak samo, to tak samo.
Dobra. Popatrzcie, o, kraftujemy.
Tylko to mi się przyda, widzowie.
Trochę.
To odłożę. Dobra, widzowie, zjem teraz, żeby nie umrzeć z głodu. I wezmę trochę pni. Desek też by się przydało wziąć trochę. I to wezmę tak z taka tego i z
O. Ja mam tylko 5 tych.
tego.
O, 6 beczek.
Tak właśnie zrobimy, widzowie. No łopata teraz mi się nie przyda.
O, patrzcie, ile mam tych desek. O, patrzcie, jak dużo.
Tak zrobimy, widzowie.
To ładnie. No. Nie ładnie, tylko ten. Żeby to po prostu wyglądało jakoś.
A. O.
No dobra.
A, czekajcie.
Tu oczywiście będzie jakiś dywan czy coś, widzowie, więc to nie będzie tak pusto. Żebyście nie myśleli, że to tak pusto będzie. <clears throat>
Patrzcie, o, widzę, patrzcie, o.
Tu widzowie idealnie będzie trzeba z tym, z panem.
Akurat zostały mi, widzę, 3 deski. Przydadzą się. O, idealnie, patrzcie, widzę 12 beczek.
Widzowie, teraz jakby to zrobić?
I te beczki będą porozstawiane, patrzcie, o tu, o. O.
Jakby to widzowie zrobić?
No, widzowie, popatrzcie. Tak? I tu będą skrzynki.
Widzowie. Widzowie, jakby to zrobić tu?
Popatrzcie, o.
Tu albo tu obraz będzie po prostu i... Dobra, widzowie, mam plan. Coś takiego. I no tu obraz będzie i tu tak samo zrobię.
O, tak. Co patrzcie.
Tak, i tu obraz będzie. O.
A, widzę, jeszcze to muszę rozwalić, bo z tyłu trzeba zrobić ścianę.
Widzowie, to będzie ładnie wyglądało. To będzie bardzo ładnie wyglądało, tak mi się wydaje. Sprawdźmy.
No, u mnie też. U mnie też.
Sprawdźmy, widzowie, chodźmy po obraz. Pytanie, czy ja wziąłem obraz. Czy ja mam obraz? Mam, dobrze.
O, jak nie masz obrazu, to chodź po mnie, bo masz 8 staków.
Nie, no mam. Mam obraz, mam.
A jakby ci zabrakło, to chodź.
Nie, ja no spokojnie.
Bo i tak mam tego za dużo, więc... Widzę, ja nie wiem, po co mi szkło, nie wiem, po co zbierałem tyle szkła, bo i tak raczej nie będę z niego korzystał. W sensie, no, może jak tutaj będę...
To.
Nie, raczej nie. Widzę, szkło może się kiedyś przydać.
To jeszcze tak zrobimy, sprawdzimy.
Napiszcie na to, czy mi się przydać szkło.
O, to ładnie wygląda. Tak zrobiłem.
Bo macie bardzo dużo, jakby bardzo duży wybór, bo mam bardzo dużo tego szkła.
Widzowie, patrzcie jaki ten. Tu zachód słońca jest.
Tak, właśnie ja też się na to patrzę ciągle. Patrzcie, jakie ładne. O, jeszcze na tych shaderach tak ładnie.
A jakie ty masz shadery w ogóle? Bo może widzowie będą chcieli pobrać.
Complementary shaders używam.
No to też używam takich, tylko że tych Unbought czy tych drugich?
Tak, według mnie Unbought. Ja używam Unbought.
A. Na tych drugich, bo są dla mnie ładniejsze.
A ty? A dla mnie ładniejsze są Unbought.
Widzę, to wszystko zależy od gustu.
No tak. Dobra, widzowie, to muszę podłożyć. Tutaj jakiś ten.
O, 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 tak, o.
Dobra, widzowie, właściwie to widzimy się, jak ja już tutaj to, tutaj, tu wykopę i tu zrobię podłogę. No, zobaczycie, jak ja to zrobię, bo po prostu dla was będzie to bardzo długo trwało, a to trochę za długo będzie trwało, dlatego widzimy się, widzowie, jak ja już tutaj to trochę skopię.
No, po prostu.
Dobra, widzowie, ja już, no, jesteśmy po cięciu. Trochę, no, ogólnie to zrobiłem, widzowie, tyle. No, tyle zrobiłem na razie, bo jeszcze sufit tutaj będzie trzeba dodać. To więc, widzowie, zrobimy sufit i zrobimy jakieś, może jakieś wykończenia, tu jakąś ścieżkę, coś ten, teges. Tu właściwie to odłożę. To tutaj, widzowie, to tu. Co ja chciałem, widzowie? Drewno. Tu mam drewno. No widzowie, jak już sami widzicie, no zużyłem sporo tych, ale no nie dziwię się, że aż tyle zużyłem, bo no widzicie to, ile to tego tutaj jest. Dobra, widzowie, ja zrobię tutaj ten mały kawałeczek i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, to więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, no to wygląda tak, no G właściwie, to więc możemy to na całym, tutaj na całym, tutaj cały sufit możemy tym włożyć, to więc widzowie, widzimy się, jak już tutaj ten sufit będzie skończony. No, to się widzimy za dosłownie, nie wiem, 10 minut, jak ja już tutaj wyłożę cały sufit, a dla was to będzie dosłownie sekunda, dwie. To więc zaraz się widzimy. Elo widzowie, jesteśmy po małej... No ogólnie pokażę wam, co zrobiłem. Zrobiłem tutaj taką ścieżkę. Tu dodałem latarnię, czyli tu. Tu wchodzimy. Tu wygląda tak. Tu dodałem na razie coś takiego. A tutaj jest pusto. A w następnym odcinku będziemy to wszystko wykańczać. To więc oglądajcie. To więc polecam wam zobaczyć. Polecam wam zobaczyć nowy odcinek, który będzie. To więc widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba, a ja was żegnam. Elo!